Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zabieg w grochu, ale tak jak widzicie, zrobiło się mleko. No dosłownie, momentalnie, nie wiem, pięć minut temu no naszła taka mgła, że to się w głowie wręcz nie mieści. Tak się zrobiło mlecznie biało. No trudno, zrobiło się to się zrobiło. Z jednej strony się pocieszam, bo robię no, stosunkowo małą ilość jak na zabieg w grochu, bo sto dziewięćdziesiąt litrów. No bo po co wozić wodę, skoro ona już jest na polu? Zawsze tak wychodziłem z takiego założenia, że wieczorami, przez to, że ostatnio dosyć padało, u nas w czerwcu to będzie czterdzieści bodajże dwa litry, no to zawsze wieczorem ta ziemia, rośliny gdzieś tam wilgoć oddają, jest ciepło, więc zawsze się robi rosa. Zabieg dla strąkowca, taki typowy zabieg na strąkowca. Połowę areału zrobiłem sobie, znaczy już oczywiście wyjechałem wcześniej, jest dwudziesta trzecia, zostało mi tam ile? Z siedem hektarów. Połowę areału zrobiłem samym Proteusem, dawka Proteusa zero siedem, zero siedem albo zero sześćdziesiąt pięć. Muszę sobie sprawdzić, to wam podam, podam wam na pewno w informacjach, standardowo w opisie. I na, na części dodatkowo została mi azoksystrobina, więc zrobiłem sobie tam plus minus tak na połowę zasiewu grochu. Nic więcej nie dodaję, a nie, siarczan magnezu chyba pięć kilogramów siarczanu magnezu, bor dałem wcześniej, no wszystko co trzeba było wcześniej podałem, teraz już, już tutaj nie ma co wydziwiać. Proteus ma to do siebie, że bardzo szybko jest wchłaniany przez roślinę, przez swoją formulację. No i właśnie z tego powodu nie zaleca się go łączyć z azoksystrobiną, czyli wbrew tak naprawdę praktykom troszeczkę teraz zrobiłem. No bo dodałem go do azoksystrobiny, albo inaczej, azoksystrobinę dodałem do, do Proteusa. Objawem takim ubocznym może być to, że nasiona nam się troszeczkę w podkowę zwiną, tak się złożą, tak jak ma to miejsce w rzepaku, żeby w kwietniu troszkę popadało, tam z dwadzieścia litrów chociaż to by była petarda. Ale mimo wszystko jest dobrze, mimo wszystko jest dobrze, nie mamy prawa u nas tutaj narzekać, wiadomo, trochę maj nas przemęczył, te rzepaki, kukurydzę, ale wszystko się ruszyło, kukurydza również. W kukurydzę będę jechał też jutro albo pojutrze odchwaszczenie, potem po kolejnych dwóch, trzech dniach mikro i zamykam temat i prawdopodobnie opryskiwacz idzie do mycia, stawiam go w róg we wiacie, w garażu i niech stoi i czeka do jesieni, ale to się wszystko jeszcze okaże. Dobra, trzymajcie się, do następnego razu, cześć! Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś drugi planowany zabieg odchwaszczania w kukurydzy. Przeczekajcie, złapię sobie. Już mijaka zrobiłem, dobra, cofniemy.
Ciach. O, trochę pogniotę, trudno. No jednak odchwaszczenie wypadałoby zrobić porządnie. Tak mi się wydaje. Dobra. Teraz powinno być ok. O, dobra. Słuchajcie, drugi, tak jak wspomniałem, planowany zabieg. To nie jest tak, że ja robię drugi zabieg, bo mi pierwszy nie wyszedł. Nie. To jest drugi planowany zabieg w kukurydzy. Pierwszy zabieg tutaj stosowałem Adengo w tej zaniżonej dawce i to tak mocno zaniżonej, bo, bo zero przecinek dwa litra na hektar. Drugi zabieg teraz Adengo, tak dobrze, Adengo zero przecinek dwa litra na hektar. Drugi zabieg Majstrem tutaj w dawce jeden litr na hektar. Natomiast po striptilu za zarowem w dawce zero przecinek osiem, tak mi tam z opakowań wyszło zero przecinek osiem litra na hektar. Tu jesteśmy teraz aktualnie kukurydza bezorkowa, tu jest orkowa, więc tam różnic praktycznie nie ma między nimi. Zaraz wyjdę z ciągnika, pokażę wam, jak to wygląda tak w łanie. Godzina dwudziesta pierwsza, wcześniej troszeczkę gdzieś tam przepatrywało, troszeczkę gdzieś rosa w ogóle od rana była bardzo mocna, więc nie dało się wjechać za bardzo z tym zabiegiem wcześniej. Mm, absolutnie. Tutaj nie mam poprzeczniaka zrobionego, ponieważ zacząłem od tamtej strony, od prawej, tak jak było siane, żeby sobie równo jeździć, wiecie, po ścieżkach, bo tam poprzeczniak mi z klina wyszedł, no więc wolę tutaj jeździć yy, po porządkach, tak? No niestety muszę jeden rządek zawsze sobie wygnieść. Eee, czekajcie, tutaj ustawiłem sobie prowadzenie, tak żeby wiedzieć mniej więcej, gdzie są te linie. Dobra, to będzie tu. Wyjdę, teraz wam pokażę, jak wygląda kukurydza. Nie, gościu malinowy, ty zostajesz. Zostajesz, mówię. Dzisiaj mamy, nie wiem, dwudziesty... dwudziesty który? dwudziesty drugi albo dwudziesty trzeci. No zobaczcie, kukurydza same, jeżeli chodzi o rośliny, wydaje mi się, że wygląda, wygląda dobrze. No, jest ciemna, żadnych przebarwień nie ma. No nie wiem, pierwszy raz mam kukurydzę, więc ciężko mi tutaj się odnosić jakkolwiek do normalnie wyglądających roślin, ale jakbym wszedł na pole kukurydzy, zobaczył taką kukurydzę, no to bym powiedział, że jej nic nie brakuje. Tak mi się wydaje. Tutaj coś tam jest, to jakby, no nie wiem, czy to, to jakby przyżarte trochę jakby od, od skrzypionki, ale wiadomo, skrzypionka inaczej żeruje. No, kukurydza wygląda poprawnie, no jednak nawożenie wydaje mi się przedsiewne było zrobione dobre. Polibdap był zastosowany, potas, tutaj jeszcze dodatkowo Tutaj dodatkowo jeszcze gnojowica. Zobaczcie różnicę, różnicę między odmianami. Wiem, że tu jest Dent i Flint, teraz nie wiem, która jest która, no ale myślę, że tutaj no nikogo nie trzeba przekonywać. No stanę na środku, tak? Po lewej stronie jak kukurydza wygląda, zobaczcie, a zobaczcie po prawej stronie. No zdecydowana różnica. Ja też dzięki temu, to jest mój pierwszy rok. Ja tak bardzo po macoszemu w tym roku traktuję kukurydzę bez jakichś nakładów olbrzymich, dlatego tylko sto dwadzieścia kilogramów azotu, no plus ta gnojowica, więc tam też troszeczkę więcej będzie, łącznie z polidapem. Dlatego też różne odmiany kukurydzy. Tutaj się też jakby mm, poświęciłem troszeczkę, można powiedzieć, bo, bo tych odmian kukurydzy jest sporo. W chwili obecnej moim zdaniem no ta kukurydza w-, wygląda dużo lepiej, ale niekoniecznie będzie lepiej plonowała, no nie wiadomo, tak? Ale różnice odmianowe od razu są widać. Muszę sobie sprawdzić, co tutaj jest za odmiana konkretnie, to wam powiem. Napiszę w, napiszę w opisie. No jeżeli chodzi o rozmieszczenie nasion, no to ja tutaj też nie mam zastrzeżeń, nie licząc te miejsca, w których ptaki wyjadły, no to tego już nie jesteśmy w stanie, sorki, tego nie jesteśmy w żaden sposób w stanie ominąć, nie wiem, wykluczyć, tak? No chyba że ktoś cały czas siedzi na polu i pilnuje tej, tej kukurydzy. No rośliny trochę się ruszyły, nie powiem, że wystrzeliły z kopyta, trochę się ruszyły. Ile mamy tutaj roś-, liści? No te już są takie zniszczone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu ósmy liść mamy, tak? Czyli to jest ostatni dzwonek na zabieg. Yy, I myślę za dwa dni, maks trzy, dwa, trzy dni, zobaczymy, jaka będzie pogoda. Zastosuję tutaj pierwsze i ostatnie dokarmianie dolistne. Aminokwasy z Agrosorbu Green, kukurydza i azoplon fosforowy. I koniec. I będziemy czekali do żniw, nie biorąc pod uwagę różnic odmianowych, to w fazie rozwojowej kukurydzy nie ma różnic, czy to jest bezorkowa, orkowa. Striptil też się podciągnął, był najmarniejszy, jest w miarę równa. Też tam są odmiany różne, więc to też pewnie ma to, to taki, taką różnicę. Na pewno to ma wpływ. I tyle. Ogólnie ta dawka Adengo zero przecinek dwa litra bardzo ładnie na, na, uważam, że bardzo ładnie te chwasty przytrzymała. U nas był ten problem, że w czerwcu mało padało. Dopiero, dopiero ostatnie trzy dni tak naprawdę przed weekendem, weekendem trochę wody nam dało, bo w czerwcu mamy czterdzieści dwa litry, jednorazowo tam dwadzieścia spadło. Kukurydza ma wilgoć, następne dni zapowiadane są na gorące, nawet bardzo gorące. Więc mam nadzieję, że ona ruszy, że, że jak zrobię tutaj ten zabieg herbicydem, to za te dwa trzy dni Zastosuję nawożenie dolistne i, i ona powinna, mam nadzieję, się zregenerować troszeczkę dzięki tym nawozom dolistnym, dzięki aminokwasom i będzie mogła znowu w miarę, w miarę intensywnie ruszyć. Może nie będzie tak mocno przyhamowana, no to się oczywiście okaże. To przedostatni wjazd z opryskiwaczem. Następnie to przyjdę tylko kontrolnie zobaczyć, jak, jak rośliny wyglądają. I tyle. Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć.